Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was <laughs> bardzo serdecznie w naszym kolejnym, nie wiem, czy to nie będzie ostatni odcinek naszej serii Zagrajmy w Frostpunk. Jak widzicie, mamy tutaj potężne zło, jakim jest mróz, jaki nam tutaj panuje. No, ludzie powoli zaczynają umierać. Naszego generatora nawet nie możemy odpalić. Jest potężnie zimno. Jedyne co... Dobra, wrzućmy sobie może zmianę awaryjną. Może to mieszkańcy są wściekli. Kapitanie, mieszkańcy są wyjątkowo niezadowoleni z twoich rządów. W każdej chwili może wybuchnąć bunt, co powinniśmy zrobić. Wyślijmy straż, aby uspokoiła mieszkańców, albo musimy wytrzymać jeszcze kilka dni. Dobra, niech straż ich troszeczkę uspokoi. Niezadowoleni, nawet nie działa. O matka. No ogólnie jest masakra, nie? <clears throat> Tutaj wrzućmy sobie jeszcze brygadę, znaczy brygadzistę. Tutaj w tej kopalni też musimy czmyknąć kolejną zmianę. No nic, no, pozostaje nam tylko... Boję się tego klikać, nie? Zamarznięta rodzina. No niech spoczywa w pokoju, cóż innego może zrobić. Na dobrą sprawę. Mrozy są potężne. Z tego co widzę, to już będzie kolejny spadek o 3 poziomy. Co jest w ogóle jakimś... Poziom hard w ogóle, nie? Dzień 42. No jest masakra. Jest potężna masakra. Niby to funkcjonuje, a na dobrą sprawę nic się z tym nie dzieje. Dajcie tutaj jeszcze barak zbieraków. Nawet nikogo nie mamy. Księga praw. Ciekawe, co tu jeszcze w ogóle możemy wymyślić. Tuba motywacyjna. Strategiczne, rozmieszczone głośniki będą przypominać mieszkańcom o tym, jak ważna jest ich praca, zwiększać ich wydajność oraz przyrzeczenie lojalności. Ludzie popełniają błędy, ale możemy pozwolić im się zrehabilitować, o ile rzecz jasna zgodzą się z nami współpracować.
Ludzie będą nakłaniani do podpisania przyrzeczenia lojalności, czyniącego ich tajnymi informatorami. Zapewni to stałą premię do nadziei. Niezadowolenie nieznacznie wzrośnie. Nawet nie możemy tego podpisać. Dobra, podpiszmy tutaj to.
Listen, everyone. New laws signed.
Porządek. 10 drewna, 10 stali. Dobra, jeszcze trochę tego mamy. Dobra, tu zróbmy jedną. Tu powinnam kilka <laughs> postawić. Co najmniej. Tu zróbmy drugą. A, bo to się kładzie na tym, dobra. Niech się motywują. Optymalizacja wydobycia węgla. Dosyć długo to trwa. My chcieliśmy tą retortę, która pozwala zużyć drewno i tak jakby przekształcić je w węgiel. No nie mogę się doczekać, aż w końcu to nam się uda osiągnąć. No bo nie ukrywajmy, jest potężnie niedobrze. Szerzy się panika. Dobra. Rzućmy czwarty poziom, niech on się trochę nagrzeje. No i super, wybudowano te tuby. Dobra, trochę się no chociaż nagrzał. Już gaśnie. Jest potężny mróz, potężna zima. Cuda się zdarzają. Zróbmy tę optymalizację, no już naprawdę niewiele brakuje. Nice. Wszystkie kopalnie węgla pracują z wydajnością zwiększoną o 10%. Dobra, bardzo się z tego cieszę. Dobrze, że mamy surowce na kolejną odkrycie. No musicie jeszcze trochę popracować. Niestety. Mieszkańcy są wściekli. Prawda. Prawda, niedużo nam brakuje.
Wrap up well. The frost is here.
Jest minus 150 stopni. Minus 150 stopni. Nawet nie wiem, czy da się przeżyć w takich warunkach. Praca ustaje. Musimy być silni. Jest ciężko, ale naprawdę widzę takie słoneczko. Nie wiem, czy to jakoś wpłynie na nasze przeżycie. Zdołałeś zadowolić naszych mieszkańców. Wzrasta nadzieja. Wow. Wow. Ej, patrzcie, temperatura rośnie. Temperatura rośnie, jest minus 30 stopni. Udało się, przeżyliśmy. Naprawdę to było potężnie ciężkie, ale chyba nam się udało przetrwać. Przetrwaliśmy. Naprawdę, moi drodzy, to było coś potężnego.